Ten rozkład nazywa się Serce. On będzie mówił o Twojej drodze do siebie nawzajem, Twojej i Twojej bratniej duszy. I także będziecie wiedzieli, gdy będę czytała, gdy będziecie wybierzecie, będziecie wiedzieli, czuli, czy w takim razie wy to swoją bratnią duszę znacie, czy dopiero e, idziecie do niej. Także nie przedłużając, zaczynamy. E, ja biorę, skoczę Was ze środka biorę. I tak, karty były oczywiście potasowane, ale je tu na wizji przetasuję, żeby nie było, że Ala sobie je poukładała, żeby one nabrały świeżej energii waszej. Wy, kochani, nie, nie musicie o nikim myśleć. Myślę, myślcie po prostu o, swojej, o swoim życiu lub patrzcie na karty lub słuchajcie ich dźwięku, tasowania. Prawdopodobnie uspokajam. Okay? Wy i wasza bratnia dusza. I zaraz to wszystko, kochani, ja wam wytłumaczę. Wasza droga do siebie. Historia waszej drogi do spotkania bratniej duszy. Jak bajka brzmi. Dzisiaj będę je y, przekładać i wybierać. Nie muszę wypadać. Wy i wasza bratnia dusza. Wasza droga do siebie nawzajem. I tak. Pierwsza karta to jest urodzenie, wasza karta łącząca. Tutaj jest po tej stronie mężczyzna, ponieważ jest słońce, tak? Po tej stronie jest kobieta, ponieważ jest księżyc. To jest dzieciństwo. Tu jest okres troszeczkę późniejszy, takiego nastolactwa. Tu jest y, okres y, teraźniejszości i u kobiety. Tu jest wasze spotkanie. I tak, kochani, ten rozkład się nazywa Serce, ponieważ ta karta przy urodzeniu, ona jest waszą, waszym wnętrzem. Dosłownie w sercu sercem. Tu jest wasze wspólne to spotkanie, twoje i twojej bratniej duszy. Czy w tym życiu gdzieś się spotkaliście już, czy yy, w innym? Bynajmniej to jest wasze to spotkanie, ten punkt w urodzeniu, tak? Tutaj. Potem się rozchodzi. Tutaj jest strona męska, tu jest strona żeńska, tak? Do waszego spotkania tutaj. I także nieważne, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, tu będzie mężczyzna po tej stronie. Po prostu jeżeli ty jesteś kobietą, to tu będzie twoja bratnia dusza. A jeżeli ty jesteś mężczyzną, to ty jesteś tu, a kobieta jest tu, twoja bratnia dusza, tak? To weźcie sobie tak, ponieważ mówimy teraz o bratniej duszy płci przeciwnej, bo może być bratnia dusza tej samej, tak? A my mówimy o płci przeciwnej, ponieważ tak rozkład, ponieważ pożyłam księżyc i słońce. I mam nadzieję, że kochani, to jest jasne. Jesteśmy inteligentni, to na pewno jest jasne. I tak, kochani, zaczynamy. E, tutaj dla tych właśnie, co wybraliście, to powiem Wam, że fajne połączenie. Może Wam po prostu udzielał namaszczenia jakiegoś, tego się nazywa chrztu, ten sam kapłan po prostu, wiecie? Może ten sam kapłan, bo to jest tak proste. E, ta sama osoba może po prostu Ciebie i Twoją bratnią duszę namaszczała tym, tym, wiecie, tą wodą od chrztu, tak? Ale jeżeli to jest mała miejscowość, to nic dziwnego, prawda? Nawet takie jak ja pochodzę z Suwałk, to też tam na krzyż był jeden kiedyś kościół, w którym przeważnie na tego samego księdza można było trafić. Ale jak mieszkacie w większej, no to może być troszeczkę inaczej. Może po prostu jakieś połączenie jest, że może na przykład e, ten kapłan taką samą historię miał, a może w, w poprzednim wcieleniu się spotkaliście, bo byliście oboje w klasztorze. Jakiś taki początek związany, wiecie, jakby z religią. I tak, kochani, tutaj idziemy w stronę dzieciństwa. Już jak byliście dziec- dziećmi, takimi małymi dziećmi, powiedzmy. Tutaj, o, to są dwie karty, tu jest mężczyzna, tu jest kobieta. Mężczyzna w tym układzie, tu będę nazywać układ. W tym układzie między tobą a bratnią duszą, to mężczyzna. Mężczyzna przeżył w, w dzieciństwie jakąś tragedię. Mógł stracić ukochaną osobę, mogła umrzeć, mogło być to rozwód rodziców, mogła po prostu być tragedia. Ja będę mówiła po prostu w skrócie, bo mamy trzy układy i zrobię to w skrócie. Po prostu mężczyzna przeżył jako dziecko tragedię. Tragedii mogło być mnóstwo, dla każdego inna, dla każdego czym innym była tragedia, dla jednego była wyprowadzka i zostawienie kumpli, takich malutkich kumpelków, a dla drugiego była y, tragedia, że umarł chomik, tak? Ale bynajmniej dla tego mężczyzny była na tamten czas tragedia, który może miał traumę dalej. Kobieta, kobieta jako malutkie dziecko y, mogła podróżować, mogła po prostu z rodzicami przemieścić się do innego kraju nawet, niekoniecznie miasta, nawet kraju. Może musiała uczyć się nowego języka. Kobieta, jako dziecko. To jest wyzwanie, tak? Jako małe dziecko y, opuściła z rodzicami y, miejsce zamieszkania, powiedzmy. Y, jeżeli nie mieszkała w Polsce, po prostu gdzie indziej. Jeżeli, wiecie, bo bratnia dusza nie musi być w tym samym języku mówić, przecież nie musi wcale być Polakiem, tak? I tak, kochani. Boże, jakie wrony! Wy słyszycie? Myślałam, że to w moim domu, ale to na zewnątrz. I kochani, tak, okres młodzieńczy. To powiem, że tutaj u mężczyzny był duży ruch. Mężczyzna po tym wszystkim, co przeżył w dzieciństwie, ruszył. Był bardzo tolerancyjny. Mógł być, iść w takich jakichś tam protest, protestach przeciwko znęcaniu się nad zwierzętami, ko, nad, na przykład przeciwko rasizmowi. Był mężczyzną, który naprawdę kochał w młodzieńczym czasie takim, wiecie co, niespokój koniecznie, ale taką niesprawiedliwość. Po prostu miał pewne zasady. Jako młody człowiek to pięknie. Miał pewne zasady. Naprawdę nie lubi może to, co w życiu go spotkało jako dziecko. Po prostu to wyniósł takie coś, że nie, nienawidził, ktoś na kimś się znęca czy coś. Mężczyzna jako nastolatek był naprawdę super. Nie wdawał się w żadne bójki, nic. Był super młody człowiek. Kobieta, powiem. Kobieta jako nastolatka mogła pójść szybko do pracy, może gdzieś musiała na studia zarabiać, może była gdzieś kelnerką, może musiała wcześniej wyjść do jakiegoś akademika mieszkać, czy na stację, gdzie musiała sama płacić, musiała uczyć się jeszcze pracować na siebie. Dużo może odkładała pieniążków, jeździła na jakieś różne prace sezonowe, no dla każdego co innego, ponieważ pieniądze, pieniądze, Kobieta w tym układzie to wiecie, pieniądze, pieniądze. No i tak, ten czas obecny, mężczyzna teraz w takim zawieszeniu. Tylko weźcie pod uwagę, jeszcze raz powiem, jeżeli wy już znacie bratnią duszę, na przykład macie sześćdziesiąt pięć lat i wiecie, że spotkaliście to bratnią duszę, to dla was rozkład to nie będzie żadną nowością. Będziecie po prostu czuli, poczujecie, że faktycznie mojej bratniej duszy to jest taka historia, a moja taka. To widocznie już spotkaliście, tak? A niektórzy mogą dopiero spotkać. I tak, mężczyzna przed waszym spotkaniem, powiedzmy, tak? Był w zawieszeniu. Może był po, po naprawdę po takich ciosach, co go życie skopało, że po prostu miał pewnych rzeczy dość. Może zbankrutował, może niekoniecznie w miłości, że miał dość. Może po prostu zbankrutował, może yy, yy, tak próbował postawić świat na nogi, bo miał zasady, że zobaczył, że nie da się. Jeden człowiek nie może po prostu wszystkiego podźwignąć. I po prostu wpadł w taki coś. Może filozofem się stał, zaczął dużo myśleć. Yy, na pewno pracował głową. Mógł na przykład iść na jakieś takie kursy czy przeszkolenia, gdzie się używa mózg, mózg, ale dosłownie. Także bardzo myślący mężczyzna, naprawdę bardzo. Kobieta, powiem, że założyła rodzinę. Kobieta założyła rodzinę w tym układzie tutaj. Urodziła dziecko, miała normalny dom, miała y, zwierzątka, y, może ma męża, karta mi tu nie mówi. Y, może ma męża kobieta, może jest samotną matką, bynajmniej ma dom, ma dziecko. Przed poznaniem, tak? Przed spotkaniem swojej bratniej duszy. No i spotkanie będzie takie, że to będzie w momencie jakiejś takiej nieuczciwości. A nie daj Bóg, ten mężczyzna tu nie będzie tak za długo wisiał, że on po prostu postanowi zejść na złą drogę i na przykład będzie miał problem, a kobieta skończy wychowywać dzieci i pójdzie na przykład jako sędzina pracować i będzie musiała swojego tego, tą bratnią duszę skazać za coś na przykład, tak? To będzie wasze pierwsze spotkanie. Także wasze, wasze pierwsze spotkanie, powiem, tej bratniej duszy, no nie takie pierwsze, może pierwsze w tym życiu, ale już się kiedyś gdzieś tam spotkaliście, nie? Kiedyś, może w innym życiu, no nie? Lataliście jakieś dwie kulki w kosmosie. Ale to wasze spotkanie w tym życiu to będzie takie, to nie będzie moment y, fajny. To będzie moment takiej troszeczkę nieuczciwości. Mógł ktoś na przykład komuś coś ukraść, mógł ktoś na przykład komuś coś, e, nie wiem, e, mm, wiecie co, nic mi nie przychodzi na żywo, <laughs> na żywo do głowy. Po prostu taka nieuczciwość, taka chytrość. Mógł ktoś chcieć kogoś oszukać gdzieś, e, może nawet w sklepie, e, przy zakupach. Czy na przykład ty jesteś kierowcą, a wsiada twoja bratnia dusza i wsiada w masce, tak, bo są zasady. W Anglii jest y, ponoć ileś tam tysięcy do zapłacenia, jak nie masz maski. A idzie za krzesło i zdejmuje maskę i taka wasza bratnia dusza mówi: kurczę, może ona nie będzie widziała, że ja nie mam maski, mi się uda za krzesłami. Chodzi o to, że spotkacie w momencie jakiejś nieuczciwości. To nie będzie jakieś romantyczne spotkanie z waszą bratnią duszą, tylko właśnie coś będzie niefajnego. Może będziecie pracować na przykład w tym samym miejscu i ta osoba będzie na was zła, ponieważ wy robicie podobnie, a macie większą kasę i ona pójdzie na przykład podpieprzyć was do szefa. Nie wiem, po prostu te wasze spotkanie będzie takie owiane Taką chytrością, takim czymś, że ktoś będzie zły, że ktoś coś ma, ja też chcę to mieć. Coś takiego. To nie będzie takie za bardzo romantyczne wasze pierwsze spotkanie. Lub było. I tak, kochani, dla tej grupy podziękuję bardzo serdecznie, że byliście ze, ze mną. Uwielbiam Was. I weźmiemy teraz tą. Ok? Teraz, kochani, ci, co wybrali tą, yy, pomyślcie o swoim życiu, jak ich życie wygląda. Zadajcie sobie w głowie pytanie, um, kim jest moja bratnia dusza? Bo bratnich dusz przecież możemy mieć kilka, tak? Kim jest ta, o której teraz będzie Ela mówić? Jak ją spotkamy i czy już może ją spotkaliśmy? Czy dane nam było się spotkać? Czy dopiero się spotkamy? Ta droga nasza do siebie, tak? Wy i wasza bratnia dusza. Wy i wasza bratnia dusza. Okej. To już znak, że powinnam rozkładać. Wy i wasza bratnia dusza. Wasza droga do siebie. Co za romantyczne. Wasza droga, wasz punkt urodzenia. Mężczyzna w dzieciństwie. Kobieta w dzieciństwie. Mężczyzna w czasie dojrzewania. <laughs> Akurat czas dojrzewania. Kobieta w czasie dojrzewania. Mężczyzna przed waszym poznaniem. Kobieta przed waszym poznaniem. I wasz punkt styczności. Kochani moi, i tak, historia waszej drogi do spotkania, tak? Siebie nawzajem tutaj, od momentu urodzenia do tutaj. To powiem tak, tutaj co was łączy? Was łączy to, że może po prostu byliście w jakimś miejscu, gdzie takie, dosłownie jak obóz koncentracyjny, serio, taka praca ciężka i takie kucie, może i wasi tatowie podobnie ciężko pracowali po prostu. Może podobnie pracowali ciężko, może pracowali w tym samym miejscu. To jest związane coś z pracą, ale z pracą ciężko, z kombinowaniem dosłownie, zastanawianiem się, zrobieniem planów. Wasz punkt urodzenia to był taki owiany, wiecie, kombinowaniem. Okej, mamy teraz dziecko, to co mamy dalej robić? <laughs> W sensie takim. Kochani, ale tu było urodzenie, może to było w tamtym życiu. Powiem tak, tu jest wasza dalsza droga, tutaj, tak? Tu jest mężczyzna, tu jest kobieta. Do waszego punktu spotkania. I tak, mężczyzna w okresie dziecięcym. To powiem, że to był mężczyzna bituśnik, tak? Na pewno w piaskownicy to on zawsze miał szpadelek. Był dzieckiem naprawdę, który robił zamieszanie. On zawsze musiał mieć naokoło ludzi, koło siebie. Po prostu może był w rodzinie rodzynkiem, może miał same siostry, może musiał zawsze być otoczony, wiecie, że każdy zainteresowany, nie mógł, ciu, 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 taki. Ale po prostu w dzieciństwie to był taki chojrak. Powiem, że mężczyzna to był chojrak. Kobieta za to, kobieta w tym układzie to była taka, co lubiła bawić się na łonie natury. Może miała gdzieś u babci sad, lubiła zbierać kwiatuszki, bawić się w kwiaciarnię, że z jakimś tam kolegą lub koleżanką pletli sobie wianki, związywali trawo i udawali, że jedna kupuje, a druga sprzedaje w tej kwiaciarni. Płacili sobie kamyczkami czy czymś.
Dzieciństwo miała naprawdę wesołe, często na wsi spędzała. Dużo kwiatów, może w domu dużo było kwiatów, mama często wstawiała w łazience, w kuchni na stole. Także dzieciństwo miała kobieta tutaj w tym układzie zupełnie inna. Tutaj musi, musicie się spotkać, dużo przyjdziecie całą drogę, po prostu mm, mężczyzna dużo, dużo się nie zmienił, <laughs> zwróćcie uwagę, ponieważ jako nastolatek już jest w karcie diabła. To kawał cholery z niego wyrosło, powiem. Tu dziecko był taki bu- bituśnik, tak? A tutaj to mógł tak, cuda robić, cudawianki. Może, nie wiem, zostawił parę kobiet z dziećmi, może po prostu był bandytą, może do jakiegoś gangu należał, może robił wszystko wbrew zasadom, łamał zasady na każdym kroku. To był taki zapalnik dosłownie, do czasu. Mężczyzna jako nastolatek, to mówię wam, jak już wiecie, że to jest wasza bratnia dusza lub wy to jesteście, to na pewno już wiecie, o kim mówię, albo będziecie widzieli, jak spotkacie. Jak opowiem o swojej przyszłości, o przyszłości, ponieważ był naprawdę zadziora w dzieciństwie i jako nastolatek. Aż tu karma wróciła. Kochani, kobieta jako nastolatek. Kobieta była naprawdę, lubiła sprawiedliwość, była, miała wszystkie cechy te czystości. Absolutnie ona nie wdawała się w czegoś, coś takiego. Was tu coś się rozłączyło, ale spójrzcie, w jakie drogi różne poszliście. Kobieta kochała sprawiedliwość, może myślała, żeby iść na prawo, może chciała zostać um, wolon- wolontariacie kimś, kto pomaga skrzywdzonym zwierzętom na przykład, czy zbierać na biedne e, dzieci jakieś pieniążki, po prostu kochała sprawiedliwość, wszyscy muszą mieć porówno, że każdy powinien tak samo mieć, dlaczego jest tak na świecie, dlaczego tak. Jako młoda osoba naprawdę była, kobieta była super, naprawdę super człowiek, super przyjaciel, do której przychodziły koleżanki i koledzy o radę. Super osoba, naprawdę. I tak, mężczyzna, wiek yy, późniejszy. Przepraszam, że tak się zawiesiłam, ale mój kot zrobił dziwną minę. Myślałam, że mysza jakiegoś przyniósł. Mężczyzna przed waszym spotkaniem. Oj, strasznie poturbowany, powiem. Myślał, że nie ma wyjścia z tego. Może trafił do jakiegoś aresztu, doszedł do wniosku, że spieprzyłem całe życie, co ja teraz zrobię jako e, czterdziestolatek, tak? Bynajmniej mężczyzna był normalnie jak związany, nie wiedział, co ma zrobić z sobą. Taki był okropny jako dziecko i jako młody człowiek, że po prostu jako dorosły nie mógł sobie poradzić. Miał tak wpojone złe zasady, że przy każdym cokolwiek ludziom szło łatwo, to jemu się wydawało, że to jest ponad jego możliwości. Tak jakby, nie wiem, z innej bajki, z choinki się urwał. Dosłownie mężczyzna był cały czas jakby miał ręce związane. Chyba że narobił tak dużo tu dzieci jako młody człowiek, że po prostu z alimentów nie mógł wyjść. Nie wiem, komornik go ścigał. Kobieta za to, kochani, kobieta już jak przeszła okres nastoletni, to była super dorosłą kobietą, która dbała o siebie, mogła mieć operację plastyczną, mogła Do jakichś klinik chodzić. Na pewno bardzo dla niej ważna jest uroda, jej ciało, lubi pięknie się ubierać, lubi błyszczeć na salonach, lubi jak mężczyźni za nią się oglądają przed tym spotkaniem z waszą bratnią duszą. Kobieta tutaj w tym układzie jest naprawdę seks bombą. Seks bombą. Może mieć włosy często farbować, może lubić rudości. E, po prostu naprawdę kobieta z biustem. Kochani, wasze spotkanie, wasze spotkanie odbędzie się w pracy waszej bratniej duszy. Ponieważ wy pójdziecie do pracy pewnie, po takim swoim życiu to będziecie e, na przykład księgową, a on przyjdzie, ten wasza bratnia dusza i po prostu będzie prosił o pracę was normalnie chyba. Albo powie, ma ręce związane, że jakieś złe wynagrodzenie wy mu naliczyliście, czy składki nie odprowadził. To wasze spotkanie też nie będzie łatwe, a to widzicie, to są właśnie te bratnie dusze, to jakieś relacje karmiczne. Coś do odpracowania. Wy tu się po prostu spotkacie w takim momencie, że będziecie zapracowani. Będziecie wy zapracowane i po prostu w tym miejscu gdzieś się spotkacie. I to będzie wasze styknięcie się. Spotkacie to swoją bratnią duszę i to właśnie taką drogę przyjdziecie do siebie. Teraz, kochani, zobaczmy dla ostatniej grupki. Możecie, chcecie to wszystkie słuchać, posłuchajcie, gdzie do Was najbardziej przemawia, ponieważ mówiłam chyba do Was, że czytanie jest bezterminowe, to znaczy kiedykolwiek przyjdziecie, to będzie dla Was. Jeżeli na przykład jest rok, tak, dwa tysiące trzydziesty ósmy, witajcie u Eli na kanale, wiem, że teraz rządzę robotę, ja ciągle się ruszam, tak, widzicie, tak wygląda kiedyś przeszłość i tutaj to czytanie jest jak najbardziej dla Was, ponieważ przyszliście, to znaczy, że musicie to usłyszeć. I tak, yy, zaczynam tasować te ostatnie karty. Historia, kochani, waszej drogi do spotkania bratniej duszy. Bezterminowe czytanie, <laughs> że tak powiem. Jestem jak speaker. Dobra, historia drogi do spotkania siebie nawzajem. Historia do spotkania siebie nawzajem. Historia twoja i twojej bratniej duszy. Jak dane będzie wam się spotkać lub czy już się spotkaliście. Jeżeli posłuchacie tego, wyda wam się znajome, to znaczy, że to jest już doświadczyliście tego. Historia twoja i twojej bratniej duszy. Już karty chcę powiedzieć, że już mi wystarczy. Mogę przekładać. Historia twoja i twojej bratniej duszy. Tak. Czas, kiedy się urodziliście. Mężczyzna, czas w wieku dziecięcym. Kobieta, czas w wieku dziecięcym. Mężczyzna, okres dojrzewania. Kobieta, okres dojrzewania. Przed waszym poznaniem dorosły czas. I kobieta. I kiedy się poznacie.
Kochani, co Was łączy w tej kategorii? Tutaj z poziomu serca, czakra serca, tak? Powiem Wam, co Was łączy. To, że na przykład um, jako dzieci byliście, mieliście dwoje y, rodzeństwa lub byliście z trojaczków, lub w trójkącie byli <laughs> rodzice. Chodzi o to, że może na przykład Wasza mama zajmowała się magią, może mama wróży z kart też, bo ta karta często kiedyś pokazywała kobiety, które chcą na kogoś rzucić czar. Ogólnie w dzieci- dzieciństwo coś punkt taki łączy, chyba że w tamtym życiu byliście w trójkącie i się troszeczkę jakoś poraniliście. Może to też, może to przeszło, to z tego bratniej duszy to wyszedł taki związek karmiczny do odpracowania. I wy już tu się znaliście, ale wy nie byliście żadną jakąś parą, tylko w większej, jeżeli w tamtym życiu, tak, zanim się urodziliście, przed waszym urodzeniem, to byliście w większym gronie, wy się znaliście po prostu. Może byliście rodzeństwem kiedyś. No i tak, ale w końcu się urodziliście, przyszliście na ten świat, tak? No i co? No i mężczyzna poszedł swoją drogą jako dziecko, małe dziecko, to powiem, że no, był takim dyplomatą. Naprawdę, na pewno to on mówił, w której godzinie chce kisiel i na pewno mówił, kiedy on idzie spać albo siku. Był po prostu zadziora. Był taki człowiek, który, mały człowiek, malutki człowieczek, który przez dziurę w kocu wywiercono paluszkiem ogląda film dla dorosłych, ponieważ w pokoju obok rodzice oglądają film, a oni mu kazali spać. W dzieciństwie to naprawdę y, wszystko umiał podważyć. Jeżeli ktoś go zaczepił małego, coś powiedział, to mówił, ja powiem dla swojej mamy. To był taki chłopczyk. Dziewczynka za to, dziewczynka y, miała, można powiedzieć, jakieś takie dylematy ciągle jak małe dziecko. Może cały czas jej się wydawało, że jej siostra lub brat ma lepiej. Że dlaczego mama na przykład kupuje taki, taki deser dla siostry, dla mnie taki. Ciągle się zastanawiała między tym a tym. Ciągle nie wiedziała, co chce na obiad, co na podwieczorek, co chce zrobić z wolnym czasem. Może była troszeczkę rozkapryszona. Może trzeba było się zdecydować, ponieważ rodzice się rozeszli, musiała się zdecydować, z którym chce zamieszkać. Może gdzie, z którym, czy z mamą, czy z tatą wakacje chce spędzić. Po prostu jak małe dziecko była taka rozrywana, dosłownie. Może ktoś ją po prostu rozrywał. Czas późniejszy, czas nastola- nastoletni, tak? Chłopczyk tu sobie nieźle nas-, naskrobał, był taki zadziora. U niego strasznie jest dużo ty, tego metalu. Powiem, że może jako nastolatek albo rzuciła go wielka miłość jako nastolatka. To zdarzyło się coś strasznego, że po prostu padł. Wiecie co? Mógł wpaść nawet w narkotyki czy coś. Po prostu coś takiego spowodowało, spowodowało, że on nie mógł się z ziemi podnieść. On leżał i, i po prostu myślał, że to jest koniec jego dosłownie życia. Mógł mieć nawet wypadek, może miał jakąś operację wyrostka czy czegoś. Tu były jakieś noże, tu po prostu był, e, mógł, mógł być jak najbardziej jakiś wypadek, jakaś operacja, jak mężczyzna właśnie jako nastolatek mógł to przejść.
A kobieta jako nastolatek. Kobieta tak samo, zwróćcie uwagę, że was coś, coś silnego łączy. Wasza bratnia dusza to coś jest więcej niż bratnia dusza. Kobieta w tym samym momencie jako nastolatka też w takim samym czasie, niekoniecznie czasie, bo ponieważ wasza bratnia dusza może mieć na przykład dwadzieścia lat więcej niż wy lub mniej, tak? Ale chodzi o to, że w tym samym wieku, gdy była tak jak wy, podobnie przechodziła takie same cierpienie. Jeżeli wa-, wasza bratnia dusza, wy macie na przykład teraz czterdzieści lat, wasza bratnia dusza ma dwadzieścia, to może po prostu jako czterdziestolatek mężczyzna przechodzi to, a kobieta jako czterdziestolatek jeszcze przejdzie, ale jak będzie na tym samym etapie, to przejdzie to samo. Nie w tym samym czasie, ale w tym samym wieku jak będzie. I tak, kochani, kobieta miała złamane serce jako nastolatka. Na pewno też przeszła jakiś zawód miłosny, może coś straciła, na czym jej bardzo zależało, może jakiś rodzic odszedł, może daleko wyjechał, może zaginął. No nieźle, może naprawdę doszło do czegoś takiego jak gwałt, może posypało się jej życie po prostu jako młodej dziewczyny. Musiała może jakieś mieć obowiązki, którym nie mogła podołać. Ej, kochani, tak, mężczyzna. Mężczyzna potem podniósł się, stał się lepszym człowiekiem, naprawdę zmienił się. Przestać, przestał skupiać się na tym, na czym wcześniej się skupiał jako nastolatek. Naprawdę popracował nad swoim charakterem. Może przeszedł jakąś terapię. Dosłownie odnowę, wiecie? Dosłownie odnowę. Stał się super mężczyzną, dorosłym mężczyzną, który sam jeszcze mógł dzielić się z tymi wartościami w życiu, swoim, swoją drogą. Mówił na pewno często, a wiesz, ja jako chłopiec w swoim wieku byłem taki. Mężczyzna dosłownie taki. Do niego może dzieci chodzą po radę, ponieważ wiedzą, że ich tato przeszedł trudną drogę. Kobieta tutaj w tym układzie, powiem, że po tym jak miała jako nastolatka taki trudny czas, to jako dorosła kobieta, to tak naprawdę miała to wszystko, to swoje życie w swoich rękach. I ona sobie dobrze zdawała sprawę, że obojętnie co będzie, ona tylko może liczyć na siebie, bo wszystko się zmienia naokoło, te koło pędzi, pędzi do przodu, a ona wie, że jeżeli nie będzie na tyle silna, to wszystko się posypie. Ona musi czuwać nad tym domem, ona musi czuwać nad tymi dzieciaczkami, ona po prostu ten cały świat trzyma w własnych rękach. I ona sobie zdaje sobie sprawę z tego, że tak naprawdę zarządza swoim życiem, nikt inny za nią tego nie zrobi. Kochani, tutaj ten punkt, kiedy wy się spotkacie, to jest wielki, już taki wielki, można powiedzieć, taki wysoki etap tego, że naprawdę i ty, i ta wasza bratnia dusza osiągniecie dużo. Na pewno będziecie mieli już własne rodziny, własne domy, może własne biznesy, a może po prostu będziecie zadowoleni z tego, co macie. Bynajmniej już będziecie mieli naprawdę takie, myślę, że to dorosłe, późne dorosłe życie. Takie, kiedy człowiek naprawdę osiągnął prawie wszystko. Prawie wszystko i dosłownie finansowo. Ma te auto, ma ten dom, ma te pieniążki na koncie. Wtedy spotkacie się, będziecie na podobnym y, poziomie. Wy przeszliście podobną drogę cierpienia i powiem, że każdy pracował jakby na swój rachunek, ale gdy się spotkacie, to złączy was coś szczególnego i żadne nie będzie musiało żadnego utrzymywać. Oboje wniesiecie w te coś wspólną relację, znajomość, to samo. Ja nie mówię, że będziecie partnerami, ale może będziecie przyjaciółmi, a może będziecie się po prostu kolegować przez jakiś czas w pracy, ale będziecie na podobnym szczeblu, jak można powiedzieć. Nie będzie ktoś od kogoś pożyczał pieniędzy, ani ktoś nie będzie czuł się gorszy. Będziecie podobnie mieli, podobne życie wasze będzie. I się wy wtedy, kochani, spotkacie. Spotkacie się prawdopodobnie jesienią. To będzie jesień, kiedy niebo jest burzliwe, kiedy liście spadają, kiedy są piękne kolory żółci, purpury, czerwieni na ziemi, kiedy ogień płonie dosłownie. Będzie spotkanie, naprawdę będziecie wiedzieli, że to jest wasza bratnia dusza, poczujecie co. Będzie tu nawet przyciąganie, powiem, takie, takie do siebie, taka chemia, takie seksualne. Powiem wam, że tu też jest fajnie, kochani, tu jest fajnie. Naprawdę tu tylko płatkami posypać to, bo tu jest coś cudownego, kochani. Buziaczki, skarby ym, cudowne. Kotek was z wami chce się po, powit-, odwitać. Zobaczcie mojego kotka. Już tu już krąży, krąży. A mama idzie, Micio? Mama idzie wyłączyć kamerkę. Miciusiu, bo wąski, wąski spalisz. Buziaczki.